Hejka, jestem Julka i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem z serii Back to School. Tym razem będzie to już taki haul zakupowy z tych wszystkich przyborów. Mam po prostu skompletowaną już całą wyprawkę, więc teraz zaprezentuję Wam, co sobie kupiłam. Tutaj mam jeszcze moją kawkę mrożoną. Ale A S M R zrobiłam po prostu wow, Julka, gratuluję. Co jakiś czas pewnie będę sobie popijać tą kawę, chyba że o niej zapomnę. W sumie to jest bardziej mleko z kawą niż kawa z mlekiem. Nieważne, czasem sobie będę popijać, mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzać. A teraz bez zbędnego przedłużania, jeszcze zapraszam Was na mojego Instagrama i TikToka. I już bez naprawdę przedłużania przechodzimy do całej mojej wyprawki. Na początku jeszcze powiem, że idę teraz do klasy trzeciej technikum i jestem na kierunku technik robót wykończeniowych z aranżacją wnętrz i przechodzimy już do sensu tego filmiku. Zacznę od największej rzeczy, czyli jest to torba Longchamp, Longchamp. Nie wiem, jak to się wymawia, <laughs> przepraszam Was bardzo, ale wiecie, o jaką torbę chodzi, bo już ją zobaczyliście. Ja mam rozmiar L, mam metr siedemdziesiąt pięć wzrostu i ta torba jest faktycznie duża, no bo no jest duża i to nie ma się co oszukiwać po prostu, ale jako że ja jestem naprawdę wysoka, to do mnie ta torba wygląda po prostu normalnie, ale jeżeli jesteście niskie, no to może być dla Was faktycznie za duża, więc może weźcie sobie tą M-kę. Nie wiem, nie chcę Wam tutaj doradzać, jak chcecie, no nie? Ale tak wygląda L-ka i ja jestem no dosyć wysoka i jest faktycznie duża i muszę sobie do niej dokupić organizer, bo ona jest z takiego materiału, nie wiem, jakby Wam to powiedzieć. To jest taki materiał po prostu lejący, bez żadnych usztywniaczy, na dnie też nie ma żadnego usztywniacza, więc jak włożę tam różne rzeczy, po prostu tak opada i nie wygląda to ładnie, więc muszę kupić organizer. Jeżeli macie jakiś organizer do takiej torby L i jest on dla Was fajny, dobry i da się wszystko fajnie zorganizować, to wyślijcie mi proszę link, bo ja naprawdę męczę się od dwóch albo trzech tygodni i szukam tego organizera i no nie znalazłam, więc moja torba wygląda na razie tak, a za tydzień wracamy do szkoły, więc przydałoby się już zorganizować w jakiś sposób i mieć ten organizer, bo nie chcę też jej zniszczyć od środka, bo ona nie ma żadnych przegródek tak naprawdę i to jest jej jedyny minus. Przechodzimy do tej nudniejszej rzeczy, ale najpierw przerwa na łyczek kawy. Przechodzimy do zeszytów i pierwszym zeszytem jest taki Pukapad. Ja go kupiłam w Dealzie za dwadzieścia pięć złotych. On ma tutaj pięć takich różnych właśnie przegródek i każda ta przegródka ma w sobie taką alateczkę, jak można to tak nazwać, no coś takiego, że mogę sobie tutaj wsadzić kartki i ona się nie zemnie, tak jakby była wsadzona luzem albo nawet tak między dwie strony, no nie? Także myślę, że to jest takie fajne rozwiązanie i dzięki tym pięciu przegródkom mogę zapisać tutaj pięć różnych przedmiotów i to właśnie na celu ma ten zeszyt. Także myślę, że za dwadzieścia pięć złotych to bardzo fajne. Kupiłam ten zeszyt stricte pod przedmioty zawodowe, żeby sobie umieścić tutaj właśnie same zawodowe, ale jak to wyjdzie w praktyce, co sobie tam zapiszę, zobaczę. Mam nadzieję, że jakoś fajnie to sobie ogarnę. Kolejnymi zeszytami są już zeszyty z Oxforda i ja mam akurat takie. Zaraz Wam je pokażę dokładnie. Jest to coś takiego, on ma taką niestandardową okładkę, to jest trzy w jednym i on ma tutaj tak samo taką właśnie teczuszkę na tej właśnie przedniej stronie.
I z tyłu jest taka zakładka, żeby sobie założyć to za stronę. I tutaj między te dwie rzeczy właśnie, między te dwie zakładki, zagięcia, można też sobie coś wsadzić, także no fajne, ale za piętnaście złotych, słuchajcie. Ja kupiłam akurat te zeszyty na promocji pięć plus pięć w Biedronce, więc one wyszły mi jakoś tak po siedem pięćdziesiąt za sztukę, no nie, ale to i tak jest troszkę sporo, nie przemyślałam tego wcześniej. Nie mówię, że zeszyty z Oxfordu są złe, są drogie, ale fajne, fajnie się w nich pisze, zdaję sobie z tego sprawę, ale mogłam ich kupić troszkę mniej, bo ja nie potrzebuję tyle zeszytów ogółem, a tym bardziej, że kupiłam na przykład pod niemiecki coś takiego i trochę mi szkoda. No nie wiem, no nie wiem, moja mama bardzo dużo na te zeszyty wydała. W przyszłym roku zrobię to inaczej, trochę bardziej to przemyślę i rozplanuję. Pokażę Wam teraz kolorki tych zeszytów, bo są bardzo ładne, więc pierwszy jest taki fioletowy, który Wam właśnie pokazywałam. Taki miętowy, bardzo ładny, też bardzo mi się podoba. Taki żółciutki, też bardzo fajny. Przezroczysty, taki klasyczny, szału nie robi, ale jest taki, wiecie, zwykły po prostu, no nie basicowy, ale za piętnaście złotych. <laughs> No dobra, nieważne, już nie mówmy o tych cenach. I taki pomarańczowy. Mam jeszcze trzy takie, ale te kolory już nie są w mojej estetyce, nie są takie wpasowane we mnie, są czarny i czerwony, także no i tak mi się nie przydadzą, no nie? Nawet te mi się wszystkie nie przydadzą, bo ja nie jestem w stanie ich wszystkich zapisać, bo nie mam co w nich pisać i będę je miała chyba na wszystkie moje lata edukacji. Zostały mi trzy lata i chyba przez trzy lata nie będę kupowała żadnych zeszytów. Kolejnymi zeszytami z Oxforda są takie dwa i takie dwa. Te mają trzydzieści dwie kartki, te mają szesnaście kartek. Te szesnastokartkowe też mi się przydadzą, uwierzcie, że mi się przydadzą. Tak, w szkole średniej, kto chodzi do technikum, pewnie wie, że nie ze wszystkich przedmiotów są wymagane takie zeszyty. Na niektórych przedmiotach w ogóle nie potrzebuję zeszytów, także też bardzo nieprzemyślane zakupy. I jeszcze chyba nie powiedziałam, że te zeszyty mają po sześćdziesiąt kartek. Jak powiedziałam i się powtarzam, to przepraszam bardzo. I ostatni zeszyt z Oxforda to jest taki A cztery, on ma trzydzieści dwie kartki. I nie wiem, wzięłam go chyba pod angielski, ale nie wiem, czy on nie będzie też za cienki. Poprzedni się skończył, miałam go przez dwa lata yy, i też go troszkę podniszczyłam, więc stwierdziłam, że już sobie przemienię ten zeszyt. Ale jak to będzie, w czym będę w końcu pisać, zobaczymy, bo kupiłam sobie jeszcze te trzy zeszyty A cztery. Także pierwszy jest taki, on jest w kratkę, drugi jest taki i on też jest w kratkę, a ten jest do polskiego, jest w linie, bo właśnie widziałam, że niektóre osoby w tym roku będą pisać w kratkę w polskim. Nie wiem, jakoś ja się przyzwyczaiłam w linii i nie sprawia mi to problemu, a słyszałam, że nie podobają mi się notatki właśnie w takich liniach, ale mi to nie robi różnicy, ja jakoś będę pisała w liniach, bo się przyzwyczaiłam. To z zeszytów to jest na tyle. Kolejna przerwa na łyk kawy.
Przechodzimy już do takich drobnych przyborów szkolnych i chyba mi się troszkę przesunął kadr, coś się zmieniło, mi się wydaje. Jak tak, to przepraszam, nie zrobiłam tego celowo, ale nie zwracajmy na to uwagi. I zaczniemy od moich absolutnie ulubionych długopisów. To są czarne, zwykłe długopisy z Bika, ale pisze mi się nimi najlepiej. Zanim je znalazłam, wzięłam jeszcze takie niebieskie. I tak w pierwszym miesiącu szkoły wszystkie pogubię, ale to jest mało ważne. Wszystkie przybory szkolne w pierwszym miesiącu szkoły giną. Giną, przepadają, nie ma nic po prostu. I wzięłam sobie jeszcze jedne takie długopisy z Bika, jako że lubię właśnie z tej firmy długopisy, stwierdziłam, że przetestuję sobie jeszcze takie, także coś takiego. Dalej mamy piórnik. Piórnik jest z Pepco, taki zwykły, mały, klasyczny. No czego chcieć więcej, taki puchaty, troszkę może nieadekwatny do wieku, ale generalnie zwykły piórnik po prostu, ok? Tu nie ma co za bardzo wymagać. Kolejną rzeczą są ołówki. Ołówki też są z Bika i teraz zauważyłam, że tu jest jakiś skam, tu nie ma w ogóle gumek. Tu jest, tu są. Widzicie, jak nas teraz oszukują? Ale to w ogóle chyba nie są moje, tylko mojego brata, także no, generalnie ja mam gumeczki tutaj ładne, eleganckie, ale no oszukali mnie, ja myślałam, że są. No dobra, nieważne, takie zwykłe ołówki. Jak jesteśmy w tematyce ołówków, to pokażę wam... O Jezu, ona się przekręciła. Taką słodką y, strugaczkę. To jest kapibara z kaczką. Przecież to jest najsłodsze, co zobaczycie teraz y, na świecie. No, cudowne, piękne, słodziutkie, genialne. Będę to nosić, mam nadzieję, że tego nie zgubię, chociaż pewnie zgubię. Mam nadzieję, że nie, ok? Kolejna rzecz w tematyce ołówków to takie właśnie gumki. Myślę, że mi się przydadzą, aczkolwiek pewnie też je zgubię, znając życie, znając mnie. Następnie jest taki korektor, zwykły taki korektor, bo ja nie lubię y, tych takich w pisaku albo tych z pędzelkiem. Nie radzę sobie, wylewam je, jestem cała brudna. To nie jest po prostu dla mnie. Następnie jest coś takiego, to jest na legitymację, na dowód, na bilet miesięczny. Ja będę musiała w tym nosić bilet miesięczny i muszę mieć to na wierzchu w torbie, bo codziennie rano jest szukanie, gdzie ja mam bilet, a ja już muszę wychodzić. Także coś takiego, fajne. Kupiłam to w Biedronce, jakby ktoś chciał wiedzieć. Większość przyborów mam z Biedronki właśnie, to też taki fun fact, chyba wam to mówiłam w ogóle w tym filmiku jednym. Dobra, ale nieważne, teraz mamy taki zwykły klej, nie wiem, pierwszy lepszy klej. Czy to jest ważne, jaki to jest? Myślę, że nie. Szukałam takiego, wiecie, jak korektor w tym takim, w tej taśmie, ale nie znalazłam. Nie wiem. Jak wiecie, gdzie taki znajdę, to możecie mi napisać. Kolejna rzecz, którą uważam za scam, jest to coś takiego, to są linijka, no widzicie w sumie, to się chyba nazywa przybory kreślarskie, jak się nie mylę, ale no... I tutaj, uwaga, tutaj pisze odporny na złamania i jest to wygięte. Wiecie co, ja chciałam to przetestować, bo stwierdziłam, że to są pewnie takie te gumowe, które się wyginają. Nie wiem, czy wiecie, o jakim chodzi, ja takie widziałam, ja takie miałam. I chciałam sobie to wygiąć i Nie, nie są odporne na złamania, także nie wyginajcie, jak macie takie. To jest w ogóle zwyczajne, takie sztywne. Ja nie wiem, co ja miałam w głowie, że ja chciałam to wygiąć, ale no skoro piszę, że są odporne na złamania, no to moim zdaniem powinny się wyginać, tym bardziej, że tu jest właśnie taki znaczek. No ale dobra, nieważne, ważne, że złamałam tylko tutaj tą jedną część od tego, a nie linijkę, bo to by było już wtedy lipa totalna. Następnie są nożyczki, ale nożyczki miałam w domu, więc one są takie standardowe, zwykłe, czarne. Nie potrzebuję jakichś, wiecie, super nożyczek, więc nie kupowałam po prostu nowych. Następnie jest coś takiego. Jestem ciekawa, czy to będzie miało taki ładny, pastelowy kolor, czy to będzie taki chamski róż i fiolet, bo tutaj są długopisy żelowe i zakreślacze. I tutaj pisze coś, że to jest niebieskie. Czy to jest niebieskie wszystko? To by było głupie, bo tutaj patrzcie. Jak to będzie wszystko niebieskie, to ja będę naprawdę załamana. Zakreślacz dwie sztuki, długopis żelowy dwie sztuki. Nie mam pojęcia. Jak to będzie niebieskie, to dajcie spokój. Kolejna pierdoła to jest taśma, cały zestaw taśmy. Nie wiem, czy mi się to wszystko przyda, ale jedną na pewno wrzucę sobie do piórnika, no bo może kiedyś będzie taki czas, że mi się to przyda naprawdę i będę tego potrzebować. I chyba już ostatnia rzecz, aczkolwiek brakuje mi tu cyrkla. Ja kupowałam cyrkiel, ale nie ma go tutaj. No dobra, nieważne. Kupiłam sobie coś takiego na musli, nie, na jogurt i na musli, no ale ja sobie lubię w tym robić na przykład chię. Kiedyś zostawiłam chię w tym, stała dosyć długo i to już się do niczego nie nadawało, więc kupiłam sobie nowe. <laughs> No dobra, nieważne. Idę poszukać cyrkla i... Bo kurde, jakoś tak coś mi tu brakuje. Wiecie co? Wydaje mi się, że brakuje mi tu kilku rzeczy, a nie mam ich nigdzie w pokoju, a wszystkie trzymałam w jednym miejscu. Szafka, gdzie miałam te rzeczy, jest pusta. Także nie mam pojęcia, gdzie to się zapodziało, gdzie to jest. Nieważne, ja dopijam swoją kawkę. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!